Siemaneczko, z tej strony ja, luminosMM, a to jest pierwszy odcinek z naszej nowej minecraftowej serii Survival. Oh yeah. Dobra, nazwę ten survival Nowa Przygoda. I jakby się mówili mi, znaczy piszcie w komentarzach też, czy nie mówię za głośno. Żeby na przykład dalej odsunął mikrofon od siebie. Bo właśnie moim mikrofonem jest kamerka od Skype'a, a jako że postawiłem ją na kubku, no to wiecie, <laughs> mikrofon taki. 4 FPS, jakie to smutne. <laughs> Dobra. Oh God. No. Help me, spadam. Za spadanie tracę FPS-y, ludzie! Ała. Aha, dobra. No to najpierw zetnijmy sobie drzewko. Tak. <gasps> Nie włączyłem stopera. Poczekajcie. Nie, dobra, nie włączyłem stopera, poczekajcie. Muszę wiedzieć, ile nagrywam. Dobra, od 18:02. Tak. 18:02 już jest. Tak. No, 18:02, tak. Już. Albo może nie. Stoper. Uruchomię stoper. Poczekajcie. Stoper, stoper, stoper. Był tu gdzieś stoper. Stoper? Ja mam go zapisane. Co to? To może mam go tutaj. O, dobra. Tak jest tutaj. Nie, to nie tutaj. Dobra. Będę musiał skojarzyć. Ajajaj.
Dobra. Gdzie możemy się wybudować? Skoczę na liany. Tarzan! Aj. Assassin's Creed się nie udał. Wszystko, żebym na deskę przerobił. Dum, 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 dum. Jeszcze może jakieś liście dostanę. Aj, poczekajcie, to jest... Nie tu. Music to powinno być może 30... 23. Nie, 24. Nie, 23, dobra. O, mam już sezonkę. Teraz zetnijmy do końca to drzewo. Tak. Jeszcze pod koniec będą... Nie, nie będzie jeszcze adnotacji. Jak dopiero je rozkminię. Dopiero co bawię się napisami. <gasps> W Castle Clash ktoś mnie zarajdował. Tak więc w następnym odcinku na 100% będzie już adnotacja do... Adnotacje będą do Castle Clash na pewno, do Knights and Dragons, z którego prawie nic nie nagrywam. Ała! Nie! O, dobra. W ogóle to gdzie my jesteśmy? Już mam... W tej dżungli, w tych chaszczach mam już 20 FPS-ów. Ała. Się zbugowałem, to chyba mam jeszcze mniej. Ała. Nie, znaczy, jakie ała? Szukam tylko nasionek. Seedsy. Właśnie mi się tak z seedem skojarzyło i z tymi mleczykami. Ajajajajajaj. 20 FPS-ów, jakie ludzie. 14 widziałem. <gasps> Świnia. Dobra. To już powinienem nagrywać 4 albo tam 5 minut. Cześć. Woda. Melony! August Poniatowski melon pierwszy. Co? What? Wait, what?
<gasps> Tak. Ha! Nie ukryjesz się, melon. Melon Bonifacy. O. Co to, serwer? O, dobra. Bonifacy, zjadam cię. Już mamy melon seedsy. A później? Ale były testy dźwiękowe i nie powinno mnie wyciszać. 66. Wow. Co takie głośne? Mało FPS-ów. Bulwa. To był bulwar Augusta. Ha. Nie, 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 nie! No, o, drabinka. Znaczy ta, lianka. Dobra, tak wam nic nie... Nie, nagadałem się w poprzednim odcinku, więc sora. I będziecie mieli do niego adnotację. Może. Tak. O, ten, to jest melon, melon arbuz. Tak, to jest melon arbuz. Nie, dobra. Jak nazwę tego melona? To będzie... <gasps> Ała. Nie, nie chciałem przyspiritować. Jakie ała? Ciągle mówię ała. To jest melon Marek. Melon Marek, na którym będzie może adnotacja do moich odcinków z Castle Clash. Pyk! No, dobra, koniec. Koniec. Tak, melon Bonifacy, melon Marek, to będzie melon Stanisław. Stanisławie, pokaż Knights and Dragons. Pyk, już jest. Dobra. A to będzie... To jest kakao, tak. To jest kakao. Teraz będzie kakao, które się nazywa Jacek. Kakao Jacku. Pokaż mi mój ostatni odcinek. O, wróżbita. Pokaż mi mój ostatni odcinek. Widzicie? Dobra. A teraz koniec wróżb. <laughs> Jacek się popisał.
Nie osiedlam się w dżungli. Albo może na drzewie się osiedlę. Ha? Nie. Ała. Jak mało FPS-ów. Tym razem w Castle Clash nie wytrzymałem i gościu mnie w rajdzie pokonał. Słońce w tą stronę idzie. Tak, w tą stronę idzie słońce. Hops. Trzcina cukrowa, super. Może bym się gdzieś tutaj osiedlił. Dobry pomysł. Może tutaj, w tych szaszczach. Dobra, dobrze. Teraz zróbmy sobie kill off. Jeszcze miecz dla achievementa. I łopatę. Nie, motykę może. Na razie to będzie taka <clears throat> chrypka. Tak, na razie będzie chrypka. Nie no, na razie to będzie takie dziwne coś. Nie, tutaj ma być. Czemu tak? Tu będą farmy. Farma Disco Polo. Teraz sadzę Jacusia, uważajcie. Nie, to nie jest Jacuś, to będzie Jacuś. Nie. Gdzie jest Jacuś? Teraz, o, to jest Jacuś, dobra. Będzie wróżbita Jacuś, on będzie tutaj. Honorowe miejsce dla Jacusia. Będę wiedział, że to Jacuś. Nie! Ja tu chcę. Hops, hops. Tak, parkour. Ła! Nie. Ach. Ach, to kakao. Kałkało. Nie. Hops.
Ja mam już takiego triku, że prawy przycisk myszy i lewy przycisk myszy naraz. Oj, szkoda. Rośnij kałkało. Na razie to będzie z dirtu wszystko. Kurczak! Dobra, tu jest kurczak, a my zrobimy sobie... Aj, pnącza. Nie, zrobimy coś takiego. O, to będzie to. Tak, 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 tak. Give me this. Tu. No. I tu będą drzwi takie. O. Tyk, tyk. No. Będzie tak, tak. Ułożymy to drzewko. Będzie dobrze. Może dirtu trochę jeszcze A nie, noc się robi. To szybko łopata. Zaraz zobaczę jeszcze jedną rzecz. Dobra, oj, ten moment. Tu mi się nagrywa, tak, dobra. To jest tu. I węzeł gordyjski, dobra, może być. Dobra, już jestem. No to będzie taka baza. Ile już nagrywam? 13 minut? No to będzie tak z 20 czy 20, no jeszcze 7 minut. Jest taka chatka. Chyba no drzwi. Będzie piecyk, skrzynka, crafting, piecyk, skrzynka. O!
Jeszcze szybko ja mam normal. Uuu. Szybko, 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 szybko. A nie, ja mam jeszcze dużo drewna. Come back, come back. I... O. Jungle door. Wow. Proszę, creepery, wchodźcie, zombiaki, wchodźcie. Nie, dobra, my sobie tu ustawimy spawn pointa. Czekajcie. Spawn point. Dobra. Teraz taki trik, że wyjdziemy, wejdziemy. Już nie będzie lanu, ha, ha, ha. Mam questy w Castle Clash. Atlanticore, ale co będziemy tam? Nie, nie wychodzimy. Już zrobiłem dwa questy na 5. Poczekajcie, ktoś idzie. Dobra, chodź. To pan dozorca był, dobra. Trochę poczekaliście. Cocoa beans, melon seeds, jungle, ton, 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 ton. Stawimy może miecz i narzędzia. I trochę melonów. No! Już! Początek survivalu. Jakie zło. Żeby mi od tylca. No, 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 you, oj. Wybuchłeś. Dobra. What? No może też pominę. Ajajaj. Nie mam Dungeon Entry Carda.
Co to były za dźwięki? Oj, będę musiał znowu wycinać. Super. Oj, oj, nie! Oj, tak. Szkielet. I see you. Ała. Jaki archer! Silne są te moby na normalnym. Dobra. Regeneracja. Zombie! Mój trzeci mobek. No way! Najpierw snajpera. Apokalipsa zombie 2014? Możliwe. O, właśnie, nie wiem już, która godzina. Tak. Która godzina już 20, dobra. Jeszcze 2 minuty możemy nagrać w sumie. Nic się nie stanie. Gdzie ty, patałocho, jesteś? Jesteś... No poczekaj, w każdym razie muszę swoje wojska wypuścić, no. Nie, to źle zabrzmiało. Creeper, no. O, ale parkour nieudany. Parkour z 5 kratek albo 6. Się nie udało. Ach. Nie mam już nic. To mam. To może już pójdziemy. Jeszcze 2 minutki nagrania. Patrzcie. No way! You are mushroom. No. Posadzę cię w moim domu, hehe. Nie no dobra. Ty będziesz świętym grzybem. Nie no dobra. Będzie to. Będzie tu. I możecie zobaczyć na tym grzybku też adnotację. Ale do czego to sam nie wiem.
To będzie grzyb grzybów. Tam, dam, dam. Możecie na tym grzybie zobaczyć adnotację. Zobaczyć adnotację do filmu, który nagram jutro, tak. Filmu, który... Tak, do którego nagram. Nie. Tak, więc na tym grzybku mogliście zobaczyć, no, adnotację do filmu, który będzie nagrany jutro. Ha, ha, ha. Taki troll z Nędziuską to będzie special live. No i tak. Ja już się z wami pożegnam. Z melono-arbuzami. I więc tak. Mam już czwarty level, więc to było na tyle. Ja was żegnam. Klikajcie na adnotację. Subujcie melony, subujcie arbuzy, dawajcie łapki w górę, bo mam Bandicama pełną licencję. Juhu, jubileusz po prostu. Żygam mieczem młot. Ła, ła. Więc na razie i cześć!